Dzień dobry. Na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że film będzie bardzo chaotyczny, ponieważ zabierałem się za jego posklejanie jakieś 3 miesiące, więc wszystko, co Wam tu pokazuję i będę mówił, będzie po prostu na czystym spontanie i bardzo chaotyczne. Zaczynamy. Zbiornik przywiozłem do domu 19 lutego 2022 roku ze Szczecina. Kupiłem go używanego 7 miesięcy był używany. Akwarium bardzo ładne, wykonane w niemieckiej firmie ze szkła OptiWhite, wymiary 150 na 80 na 60 wysokie. No i co? Do tego sump dość duży, co daje jakieś 1000 litrów w obiegu. Akwarium stoi u mnie w salonie na drugim piętrze w bloku bez windy, więc możecie sobie wyobrazić, jak to było fajnie to wszystko tu wnieść, ale da się. Natomiast następnym razem już na pewno tego bym nie zrobił. Odnośnie przekładki z mojej starej 300 wyglądało to tak, że przełożyłem się w jeden dzień. Tutaj widzicie, że skała, tu jest skała ta ciemniejsza jest 300, resztę dołożyłem skałę suchą Real Reef Rock. No i oczywiście wystartowałem na ATM-ach, no bo nie było innego wyjścia. Jest to tona dodatkowa wody w pokoju, plus 300 ponad starego akwarium, więc no to już była taka trochę lekka przesada, nie? Więc musiałem się szybko przełożyć. Na szczęście wszystko poszło w miarę po mojej myśli i akwarium sobie do dnia dzisiejszego hula, czyli dzisiaj jest akurat trzeci miesiąc z życia tego zbiornika. Co Wam mogę jeszcze tutaj ciekawego powiedzieć? Na pewno jeżeli ktoś się zastanawia, czy można postawić takie duże akwarium w bloku, to nie musi się niczym przejmować. Generalnie bloki, przynajmniej takie jak ja mieszkam, czyli z tej powiedzmy tam wielkiej płyty, są w stanie wytrzymać 6 takich zbiorników w jednym pomieszczeniu bez żadnych problemów i nic się nie stanie. Jeżeli chodzi o przeniesienie tego, no to tak jak wcześniej wspominałem, była to po prostu katorga. Nie spodziewałem się, no samo szkło waży ponad 130 kg, nie? Także okazało się jeszcze w międzyczasie, że szafka się nie mieści w futrynę drzwi wejściowych, także musieliśmy ją jeszcze rozebrać. No i ogólnie czterech takich dość dużych chłopa wnosiło to na drugie piętro, ale tak jak mówię, to był pierwszy chyba i ostatni raz i jeżeli kiedykolwiek chciałbym to powtórzyć, no to To wtedy już tylko rozklejone same szyby i klejenie w środku. Tak już się nigdy nie zdecyduję na wniesienie takiego zbiornika. Słuchajcie, na początku świeciło tutaj światło 8 razy 80 W. Gießmanna lampa, nie pamiętam, Matrix chyba się nazywała. Ale oczywiście było mało, więc tu już widać, zakupiłem sobie Reef Flary, dwie Elki. No i sobie do dzisiejszego dnia świecą. Czy jestem zadowolony z Reef Flare? No jestem w sumie zadowolony. Kolory są piękne, natomiast jednej rzeczy się muszę przyczepić, jest to brak uchwytów. Ja nie chciałem wiercić dziur w suficie, chciałem mieć uchwyty na akwarium. No i niestety do szerokiego zbiornika 80 cm Reef Factor nie przewiduje uchwytów. Takich są krótsze, no ale krótsze niestety do mnie nie pasują. Także musiałem sobie poradzić jakoś sam i sam sobie zrobić jakiś taki stelaż prowizoryczny na razie na akwarium. Później będę myślał, co dalej. Jeżeli chodzi o życie w zbiorniku, no to tak, tu widzicie, przewaga zoantusów na razie. Tutaj na środku planuję sobie zrobić taki, właściwie, no to już właściwie jest ogródek taki zoantusowo-akanowy. Troszkę na górze jakichś tam SPS-ów, ale żadnych cudów. Po prawej stronie ofilię, to za chwilę Wam pokażę. No i tu już teraz widać jest dno wymodelowane. Mam dwie babki, parę, która sobie, przy której piasek po prostu no, może sobie leżeć gdziekolwiek pod warunkiem, że jest tam, gdzie one chcą, bo jak się go rozsypie po całym zbiorniku, no to one sobie i tak przekładają ten piasek gdzie chcą, sypią po koralach, wiadomo, no ale nie ma na nim ani kawałeczka glona, ani cyjano, ani dino, nic, także na pewno będzie Was interesować dojrzewanie, jak przebiegało w tym zbiorniku. No tu widać, że na skałach robiły się jakieś tam glony. Było ich trochę. Natomiast nie było jakiegoś takiego strasznego dojrzewania, typu, że tam długie nitki, czy dino, czy cyjan. No było troszkę dino, było trochę cyjana, wiadomo, nowa skała, ale to wszystko sobie samo poszło. I nie było w sumie żadnego z tym problemu. Co Was pewnie będzie jeszcze interesować, czy jest zapach z tego akwarium. No, akwarium czuć, jak się wchodzi do domu. No jest to tona wody, nie? Także jaka by nie była dobra wentylacja, ja nigdy nie zamykam okien wszystkich w domu, natomiast czuć to akwarium. Nie jest to jakieś uciążliwe, natomiast dla ludzi wrażliwych może być to jakiś tam problem.
Co do ryb, ja mam tu raczej już obsadę zamkniętą. Mam borsuka, mam hepatusa, mam helmona, mam jeszcze dwa inne pokolce, mam chrysusa, dwa błazenki, chromisa, dwie babki, leukatenię podobno gdzieś tam mam skopasa, także raczej już koniec. Natomiast no jeszcze będzie na pewno Lineatus, bo to jest ryba, którą zawsze chciałem mieć i on na pewno będzie w tym zbiorniku. Jeżeli chodzi o korale, no to tak jak mówię, przewaga jest zoantusów jak na razie. Są jakieś dwie funkie, są jakieś takie patyki, jest trochę eufilii. Z prawej strony tu będę chciał zrobić taki mały ogródek eufiliowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co? No i mam nadzieję, że się to będzie kręcić, bo jak na razie oprócz tam jakichś napadów niewielkiej ospy, nic się w tym zbiorniku strasznego nie dzieje. Wszystko sobie powolutku żyje. Ja kupiłem też sobie rolę mata do tego zbiornika z racji tych babek, jakąś tam silną lampę UV. Natomiast nie, przy babkach roller mat nie ma żadnego sensu, bo trzeba włókninę wymieniać co 10 dni. Także, no tak jak mówię, nie ma to sensu. Tu już jest stan z dnia obecnego, z dzisiaj. No jak widzicie, wszystko ładnie rośnie. Przy tych LEDach nawet nie spodziewałem się. Nawet tam te SPS-y jakoś sobie tam dają radę. Nie ma problemu. Kupiłem niedawno, mam tu bardzo fajną rybę białobrodego bez brody. Wygląda zupełnie jak białobrody, tylko nie ma, to jest jakaś hybryda. Nie ma po prostu brody. Bardzo ładna ryba. No i tutaj ten mój zoantusowo-akanowy kącik przedni. No akwarium super, szerokie, długie, wysokie, można się pobawić. No wiadomo, że to jeszcze dużo czasu upłynie, zanim to jakoś będzie wyglądać. Tutaj jakieś te eufilie powolutku zaczynam dokładać. No tak jak mówię, korali jest, jeszcze jest miejsca bardzo dużo. Zobaczymy borsuk, mój wybawca z Walonii, bo też miałem tu atak Walonii w pewnym momencie. Przyszedł borsuk, wykosił wszystko do zera. Mega sprawa, naprawdę. Martwiłem się, że może będę musiał jakiś chemii używać, natomiast borsuk się tym zajął w momencie. No i tutaj na pierwszym planie moje <clears throat> ulubione palitoły. No i jest moja hybryda piękna. Piękna ta ryba jest naprawdę. Nie spodziewałem się, że białobrody bez brody może być taki ładny. No i ogólny rzut. Słuchajcie, Wybaczcie, że te filmy różnią się kolorami i tak dalej, no ale tak jak mówię, zbierałem to przez 3 miesiące, żeby pokazać w miarę, jak to wygląda. Jak będziecie mieli jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Zmieniłem też nazwę kanału, no bo tak mi się wydawało, że tamta nie pasuje do obecnych czasów. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i mam nadzieję do rychłego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.